Witajcie, jestem wszędziećwiczący, terapeuta od stóp i rehabilitacji. Czasami to nie wiem, jak się przedstawiać, bo mam parę tytułów, ale i parę specjalności nabyłem przez te kilkadziesiąt lat praktyki, ale to nie z jakiegoś bufoniarstwa, bo w zasadzie jestem specjalistą od stóp i od ruchu, na których te stopy następują, więc postępują, więc rehabilitacja jest mi najbliższa, zdrowy ruch, czyli zdrowy ruch przywracający sprawność i masaż. I masaż klasyczny ciała, no to muszę znać. A po kolanach są uda. Ładne uda, zgrabne uda, grube uda, chude uda, za chude. To też niedobrze. Uda się czy nie uda? Uda, bardzo ważne części ciała łączące między innymi kolana z biodrami, miednicą, zaraz po plecach, pośladkowy, biodra, uda. Uda to potężne mięśnie, zarówno i z przodu, jak i z tyłu. I często narzekają ludzie, szczególnie panie i panowie w wieku średnim, tak plus minus dziesięć, pięćdziesiąt plus, na bóle ud. I co im proponuję? Proponuję im oczywiście rozluźnianie ud odpowiednimi ćwiczeniami, które pokazuję na blogu, na, pod tytułami Wszędzie ćwiczący. Trzeba odpowiedni tytuł znaleźć. Proponuję masaże u masażysty, ale i masaże wykonywane samemu na sobie, bo ja na filmach was uczę, jak można te uda masować i, i pozostałe części ciała. Uda są więc równie ważne jak pozostałe części, ale mówi się o nich mniej. Może więcej mówi się pod względem urody. O, zobacz, jakie ma uda. I owszem, jest to fajne i piękne i widok jest niezły, ale dbanie o uda, o tym odcinku od kolan w górę, to jest jakby taka duża część witalności człowieka.
Po tej, po tej pogadance, po tej gawędzie pokażę z jeden przynajmniej albo dwa, trzy filmy, jeżeli już nie były, bo nie pamiętam, jaka kolejność była, o automasażu ud, o akupresurze na udach i na każdej ich stronach. Pamiętajmy, mamy ręce i możemy się samemu masować, przesuwając te ręce wzdłuż uda odpowiednimi technikami. Kąpiele w wodzie, masaże, rozluźniania i przede wszystkim, jeżeli te uda były obciążone w ostatnim czasie, to muszę zrehabilitować je tym, o czym kiedyś wspominałem. Wytrenowanie i wypoczynek, czyli odpowiednia szansa na rehabilitację taką dla mięśni. Duże mięśnie, duże powierzchnie są silne, ale męczą się też inaczej nieco niż te krótsze, mniejsze i e, ponieważ mają duże powierzchnie, na jakiejś części z nich może nastąpić ból, niedokrwienie, nie na koniecznie na, całe, na całej powierzchni. E, Z tej różnej pamięci mięśniowej może wyniknąć to, że, wy, że zostanie wyrzucone coś przez skórę na którymś z odcinków, czy jakiś guz, czy jakiś czyraczek, czy jakiś siniak i wtedy musimy zastosować masaż, odpowiednie maści, yy, przemyśleć sobie, zregenerować, może brakuje nam jakichś witamin, jakichś mikroelementów, zrobić jakiś kompres, nawet kompres z własnego moczu na bolące, spuchnięte czy obolałe mięśnie, część uda na przykład. Wtarcie, dobre wtarcie, wmasowanie yy, dobrej, witalnej, takiej odżywczej maści odżywki. Nie będę tu na nazw wymieniał, ani reklamował siebie. Mamy doskonałe na stronie, proszę sobie wejść. Bo nad, pracujemy nad tym dziesiątki lat i dobieramy coraz to lepsze preparaty, by maście nasze były odżywcze i by spełniały rolę dla ludzi młodych, dla sportowców, wyczynowców i dla ludzi starszych, których mięśnie bolą yy, z przemęczenia, ze starości i z innych przyczyn. Pamiętajmy zatem, że część udowa, uda wymagają dobrego masażu, dobrego wycisku.
Zwłaszcza uda sportowców, gdzie powierzchnia jest dość obszerna, gdzie żeby zrobić jutro następny wyczyn albo wykonać następny dobry trening, to minimum dwa masaże na uda tygodniowo powinny być, a starsi po prostu sobie masować, oglądając telewizję, pokazuje jak i wmasowywać odżywcze środki. Zatem udo w formie, bo udo jest piękne i wiele wnoszące do zdrowia. Powinno zatem pozostać witalne.